Cześć, z tej strony Krzysiek z Precio kropka p l. Dzisiaj zajmiemy się całkiem świeżym komputerem, ponieważ znajduje się on nadal w ofercie producenta. Jest to świetna alternatywa dla MacBooków, czyli H P EliteBook X trzysta sześćdziesiąt dziesięć trzydzieści.
Precio kropka p l. Testy, recenzje, porównania poleasingowego sprzętu I T. Miłego oglądania.
Pamiętacie może porównanie dwóch skrajnych generacji EliteBooków osiemset czterdzieści, G jeden i G pięć? Nasz dzisiejszy bohater trzyma się właśnie standardów najnowszej generacji H P K. Stylistyka jest minimalistyczna i bardzo gustowna. Sprzęt wygląda naprawdę drogi i nie jest to mylne wrażenie. Egzemplarz tego typu w ofercie producenta możemy znaleźć za około siedem tysięcy złotych. Zwarta aluminiowa obudowa nie trzeszczy. Sprawia poczucie solidnej, dzięki temu nie obawiamy się mocniejszego chwytu lub odłożenia go na biurko z nieco mniejszym wyczuciem. Oczywiście zawiasy również są metalowe, dzięki czemu korzystanie z funkcji obrotu trzysta sześćdziesiąt nie nadwyręża konstrukcji. Notebook jest lekki, niecałe jeden przecinek trzy kilograma, a jego grubość to jedyne czternaście przecinek dziewięć milimetra. Stawia go to w czołówce cienkich sprzętów zachowujących taką wydajność. Praca na nim po prostu sprawia przyjemność. Wiem, że jest to półka premium, bo laptop przypomina nam o tym na każdym kroku. Na lewym boku obudowy znajdziemy przycisk Power, złącze U S B, gniazdo mini jack, przyciski głośniej, ciszej, które podkreślają tabletowe zapędy X trzysta sześćdziesiąt, miejsce na kartę SIM oraz czytnik kart inteligentnych dla osób, które zamierzają podnieść poziom prywatności. Na prawym boku znajdziemy gniazdo ładowarki, drugie gniazdo U S B, złącze H D M I, Kensington Lock, gniazdo U S B typu C oraz miejsce na kartę microSD. Z tyłu obudowy znajdziemy delikatne logo EliteBook oraz wyloty powietrza, podobnie jak na spodzie, na którym znajdują się dodatkowo gumowe nóżki oraz listwa zapewniające stabilne ułożenie sprzętu na blacie. Na dolnej pokrywie znajdziemy również dwa głośniki firmy Bang and Olufsen. Nie zachwycają one jednak jakością dźwięku, przez co w żaden sposób nie wyróżniają się od audio montowanego na pokładach klasycznych komercyjnych laptopów. Myślę jednak, że jeśli ktoś już jest na tyle zdesperowany, by laptop stanowił źródło jego nagłośnienia w trakcie wieczorów przy szklance whisky, nie jest raczej osobą, która tym głośnikom coś może zarzucić. Za to jako tło muzyczne do codziennych zadań spiszą się doskonale. Po otwarciu laptopa widzimy dotykowy ekran Full H D typu I P S z powierzchnią glare. Wygląda to świetnie. Niestety ślady palców pojawiają się tam błyskawicznie i są bardzo mocno widoczne. Na pocieszenie mogę dodać, że równie łatwo można się ich pozbyć.
Pod ekranem znajduje się całkiem gruba ramka, jednak ma to swoje uzasadnienie. W trybie tabletu łatwiej jest nim operować, ponieważ w tym właśnie miejscu zazwyczaj wylądują nasze kciuki. Poza tym nowe logo H P lub jak kto woli D Y wygląda w tym miejscu świetnie. Poniżej widzimy podświetlaną klawiaturę, która ma mały, ale przyjemny i wyczuwalny skok. Pisze się na niej bardzo komfortowo. Pod klawiaturą z kolei znajduje się centralnie umieszczony touchpad bez wydzielonych przycisków, co pogłębia efekt minimalizmu. Po jego prawej stronie znajdziemy czytnik linii papilarnych, którego działanie jest szybkie i niczym nie odbiega od tego, co oferują nam producenci najnowszych flagowych smartfonów. Całość zwieńcza delikatny opis modelu EliteBook. Bardzo fajnym dodatkiem jest zamek magnetyczny, który domyka klapę Ultrabooka i nie pozwala na jej przypadkowe uchylenie. Pokrywę otworzymy również bez problemu jedną ręką. Pochylmy się nad specyfikacją. Sprzęt wyposażony jest w procesor Intel Core i pięć siedem tysięcy dwieście U wraz z całkiem wydajnym zintegrowanym układem graficznym Intel H D Graphics sześćset dwadzieścia. Do dyspozycji mamy osiem gigabajtów pamięci RAM, a magazynem naszych danych jest dwustupięćdziesięciosześciogigabajtowy dysk S S D standardu M dwa. Dzięki obecności na pokładzie Windowsa dziesięć mamy do dyspozycji multum funkcji w trybie tabletu. Dodatkowo posiadając pena możemy zaprogramować jego przyciski, wywołując kolejne programy, bądź używać ich jako skróty klawiszowe. Ze strony testowanego sprzętu mogę dodać jedynie tyle, że ekran działa poprawnie, tak jak tego oczekiwaliśmy. Jest precyzyjny, reaguje natychmiast, ma wszystkie cechy, do których przyzwyczaili nas producenci wszelkich urządzeń dotykowych. Sprzęt daje nam możliwości rozwoju również w bardziej ambitnych kierunkach, w sferze artystycznej. Sami zobaczcie, jaki efekt możemy osiągnąć, gdy X trzysta sześćdziesiąt znajdzie się w odpowiednich, utalentowanych rękach. Czas na nieco bardziej praktyczne testy. Na pierwszy ogień P C Mark osiem. Zobaczcie sami, jak poradził sobie w benchmarku symulującym codzienne użytkowanie sprzętu. Nie jest źle jak na sprzęt tego typu. Jak widzimy, poradził sobie całkiem nieźle. Wynik na tym poziomie zapewnia mu nadal miejsce w czołówce sprzętów tej kategorii. Pamiętajmy, że to komputer biurowy z przeznaczeniem do edycji dokumentów, prezentacji oraz okazjonalnego obejrzenia filmu. Komputer zdecydowanie nie jest przeznaczony do typowo pecetowych gier. Co do gier tabletowych, tutaj nie ma najmniejszych problemów. Asphalt dziewięć działa wyśmienicie.
Nie byłbym jednak sobą, gdybym nie spróbował zagrać na nim w C S A. Zróbmy szybki teścik. Dla upartego może to nie jest największy poziom grywalności, ale się da. Warto zaznaczyć, że sprzęt w trakcie testów nie nagrzewał się nadmiernie, a dźwięki dochodzące z układu chłodzenia w żaden sposób nie były uciążliwe. To również świetne osiągnięcie przy tym gabarycie sprzętu. Należy dodać, że bateria spisała się doskonale. Przez cały okres testowania wytrzymaliśmy na jednym ładowaniu. To świetny wynik, ale trudno się dziwić. Producent zapewnia nas, że na tej baterii wytrzymamy na jednym ładowaniu szesnaście godzin. To wielki plus, ponieważ nie musimy pamiętać o zabieraniu ładowarki ze sobą na każde spotkanie. Okej, podsumowując. Jest to sprzęt, który bezsprzecznie znajduje się na półce premium ultrabooków. Koniecznie zajrzyjcie do naszego sklepu, gdzie możecie nabyć właśnie taki model za ułamek ceny nowej X trzysta sześćdziesiąt. Laptop ten, zapakowany dokładnie w taki sposób, posiada gwarancję producenta OnSite. Jest to o tyle ważne, że serwis H P naprawia gwarancyjnie sprzęt u Was na miejscu, w biurze bądź w domu. Nie pozostaje Wam więc nic innego jak lajkować, dzielić się uwagami w komentarzach i by nie przegapić kolejnych filmów, kliknijcie w dzwoneczek. Mam nadzieję, że prezentowany sprzęt wywarł na Was tak samo duże wrażenie jak na mnie. Na dziś to wszystko. Trzymajcie się. Cześć!
Dotrwałeś do końca? Nie zapomnij zasubskrybować kanału Precio kropka p l, aby być na bieżąco ze światem poleasingowego sprzętu I T. Do zobaczenia!